Hej, cześć wam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja PIPCZOK. Witam was w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin na moim kanale. Eee, no i cóż, le lecimy dalej. Przed nami e, jest zwiedzanie wioski, ponieważ no, tam ma, musimy się dzisiaj udać. Co prawda mamy tu jeszcze niby kryptę do zwiedzenia po drodze, ale krypta powiedzmy, kryptę powiedzmy, że sobie zostawmy na później. E, a to dlatego, że tam jest po prostu zadanie fabularne z tego co pamiętam. Eee... Hmm, Fleder. Aha, dobra, tu jest właśnie wejście do krypty. Nieważne, nie idziemy tam. Eee, ale mamy drogę do wioski. I pójdziemy tam. Eee, uważam, że bardzo ładna jest tamta lokacja, a jeszcze ładniejsza jest ta, która jest za wioską. Eee, o, jest...
Geralt!
<laughs> O, Jaskier.
Witaj, Jaskier.
Jak się tu dostałeś?
Teleportem.
Ja też. Triss mnie teleportowała. To było niesamowite przeżycie.
Musiała mieć gorszy dzień, skoro się zgodziła.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Bo mi przerwałeś. Powiedzmy, że ocaliła mnie przed pocałunkiem śmierci.
Brzmi nieźle. Może wykorzystam w jakiejś balladzie. To bardzo urokliwe miejsce. Trochę tu zostaniemy. Zresztą Triss powiedziała, że musimy przeczekać, aż sprawy w zimie ucichną, a księżniczka przestanie marzyć o natychmiastowym pozbawieniu cię życia.
Coś w tym jest. Opowiedz mi o tym urokliwym miejscu. Tylko prozą.
Okolica jest przepiękna, ma taki magiczny nastrój, wieśniacy dziwnie weseli, a wieśniaczki... Mm.
Jaskier, do rzeczy.
Julian i Alina są ludźmi, mieszkańcami wioski Odmęty. Natomiast Wodianoi to rasa rozumnych, podwodnych potworów, które tworzą cywilizowane społeczeństwo i czasami wychodzą na ląd. A zapomniałbym o najważniejszym. Alina opiekuje się Alwinem.
Ty Malwinem?
No tak, chyba że ma brata bliźniaka.
Jaskier.
Tak, a właśnie, Triss prosiła, żebyś rzucił na niego okiem. Podobno ktoś jeszcze go szuka. Czy jakoś tak.
Jasne. Powiedziała coś więcej?
Chyba nie. Idę do karczmy, spodziewam się spotkać tam jakieś urocze dziewczę.
Jaskier oczywiście tylko o jednym. Eee, mamy zadanie fabularne nowe. Eee, jednak no nadal mamy to nasze złodziejskie nasienie do ogarnięcia. Jak widzicie, musimy udać się nad rzekę. Tu mamy wioskę, ok. Tam mamy karczmę z domem guślarki. E, ale faktycznie pobiegnijmy pierw i zabijmy potwory, które się znajdują przy właśnie przy tym kąpielisku najady. W ten sposób będziemy mieć już jedno zadanie z głowy.
A my tą rzekę? No i nie powiedzcie mi, że to miejsce nie jest strasznie urokliwe. Nawet, że to, nawet, że to niebo jest takie strasznie ponure, to i tak uważam, że jest tu strasznie kli... Boże, cały czas strasznie. To i tak uważam, że jest tu ładnie. <clears throat> Zwłaszcza, że ten... Generalnie sorry, że tak muszę odkaszlnąć, ale mój głos dzisiaj jakoś... Jeszcze jest nierozgrzany, bo nagrywam to rano. Jakbym był rozgrza... rozgrzany, jakbym miał głos rozgrzany, to by to lepiej wyglądało. I faktycznie zapomniałem, że przecież one się pojawiają tylko w nocy. Brawo ja za dedukcję, naprawdę. Teraz zrobiłem normalnie trzysta I Q plays, nie? Ale dobra, więc wróćmy do tej <laughs> wioski. E, porozmawiajmy z kim tam się da. E, no a nuż widelec dostaniemy kolejnego questa. E, nie, nie pamiętam ile jest questów w, w tym. Mamy trzy i jest jeszcze kilka chyba. E, są to ciekawe zadania, za które możemy dostać fajne pieniądze. E, <clears throat> z tego powodu pogadałem sobie pierw z Kowalem.
Powitać, powitać!
Witaj.
W czym mogę dobremu panu pomóc?
Kim jesteś?
Mistrz Złota Rączka do usług. Naprawy wszelakie, wyrób przedmiotów dziwnych i nietypowych, kowalstwo normalne, artystyczne, stolarka.
Jesteś bardzo wszechstronny.
Ano, trzeba se jakoś dawać radę. Zajmuję się też innymi rzeczami. Wiecie, panie, mam dość kosztowne hobby.
Hobby?
Dokładnie. Mamy z kuzynem z Wyzimy i szwagrem z Novigradu plan stworzenia urządzenia latającego. Kilka już zbudowaliśmy, ale nie działały i trzeba było pokryć koszty leczenia pilota.
Rozumiem.
Tak?
By...
Okej, on nie ma nam nic ciekawego do <laughs> zaoferowania. E,
Zapowiada się chudy rok.
syn, o, tu syn Kowala. Pogadałem z synem Kowala. Co ma do nas powiedzenia jego synek?
Ojej, klient!
Który wygląda jak bandzior.
Co w tym dziwnego?
W odmętach bardzo rzadko ktoś kupuje broń. <laughs> I chyba nie jestem dobrym sprzedawcą. Nie to co mój tatko.
Tatko?
Mój ojciec prowadzi warsztat naprzeciwko. Ostatnio stwierdził, że nie nadaje się na kowala, więc kazał mi sprzedawać broń. Nie wiem, jaki to ma sens, skoro nikt jej nie kupuje. Ale nie chcę dyskutować z tatkiem.
Może po prostu chciał ci dać jakieś zajęcie.
Super.
Być może tatko strasznie się złości, kiedy łażę za nim i wypytuję go o wszystko. Powiedział, że chętnie postawiłby mój stragan na drugim końcu wioski, ale woli mnie mieć na oku, więc mam siedzieć cicho i sprzedawać, gdy ktoś chce kupić.
Dobra, zobaczmy co ma na sprzedaż ten gościu.
Okej, ma niebieskie meteoryty. W sumie wiecie co, te żółte meteoryty, one tak już nam nie są potrzebne za Chiny. I te niebieskie. Eee, z tego co tam kojarzę, bo po prostu już nigdy nie... Nie, będzie, nie będziemy mieć gorszego miecza. O kurde. czterdzieści obrażeń plus pięćdziesiąt procent obrażeń, ból, precyzyjne trafienie czterdzieści. Okej. Fajny mieczyk. E, sorry, że tam gdzieś mojego psa możecie w tle słychać, ale mój pies lubi sobie szczekać.
Jesteś inny, ale to nawet interesujące.
Dzięki, jestem inny, super. Ale mamy krowę. Czemu jest tu krowa?
Prawdziwa królowa.
O kurde, mu. O jasny gwint, możemy z krową gadać.
Przyjrzyjcie się dobrze, panie Wiedźmin.
Mm, mój piesek szczeka.
Takiej krowy jak nasza więcej nie obaczycie.
Rzeczywiście imponująca.
Widzicie tę lśniącą sierść, ten ogon, te wymiona?
Mhm.
Chcemy ją pokryć bykiem czempionem z bykowiska.
Hmm.
To będzie dopiero. Hodowla znana jak świat długi i szeroki.
Nie wątpię.
Ach, to nasza kochana pieszczoszka. Jaka ona śliczna!
Bywaj.
Krowa, ale jesteś prześliczna. O, a propos tych dożynek i w ogóle wsi, no mamy tutaj, prawda, to siano, z którego zaczynałem poprzedni odcinek, nie, poprzednie dwa odcinki temu. E, gość weselny. O, jest Celina. Pogadajmy sobie z Celiną.
Południce?
Tak.
Twoja siostra cieszy się na ten ślub?
O tak, jest zadowolona. Ha, jej wiele do szczęścia nie potrzeba, a już na pewno nie będzie się oglądać na młodszą siostrę. No, pewnie ci się wydaje, że jestem zła i zawistna, ale mówię prawdę. Alina nie zasłużyła na szczęście. O, jak ja nienawidzę tej krowy! Zawsze była oczkiem w głowie ojca i dostawała, czego zapragnęła. O, teraz podłapała Juliana, bogatego kupca z miasta, więc zadziera nosa.
A myślę, że krowy, że tej medalistki.
Nie przejmuj się. Na pewno znajdziesz sobie dobrego męża.
A niby kto ma być lepszy niż Julian? Ten ach, jak ja cierpię za miliony Adam? Jest żałosny. O, o może masz na myśli pustelnika z pól? Haha, drwij sobie dalej. Widziałeś pierścionek zaręczynowy, który Alina dostała od Juliana? Ma diament większy niż gołębie jajo.
Nie unoś się tak.
A dlaczego jej bronisz? Przyznaj, omotała cię, he? Pewnie zdążyła zaciągnąć cię na siano, już ja ją znam. O, jak ja jej nienawidzę! Ale niedoczekanie, siostrzyczko. Ciebie nie dostanie. Ty będziesz mój. Pójdę z tobą choćby zaraz i oddam ci się choćby na kamieniu. Yy, tylko muszę dostać jeszcze ładniejszy pierścionek niż ten, który Julian podarował Alinie.
Hmm.
Mam dla ciebie pierścionek.
Naprawdę? Pokaż! Muszę sprawdzić, czy jest piękniejszy niż pierścionek zaręczynowy Aliny.
Hmm, z szafirem.
Gdzie dostałeś tę tandetę? Od dziada proszalnego czy na jarmarku świętego Grzegorza?
Jaka bezczelna.
Ale niech będzie. Pokażę Alinie, że mogę mieć każdego chłopa.
Aha.
Cóż.
Milcz i całuj.
No dobra.
<laughs> Ten gość obok. Celina jest bardzo, powiedzmy, prostą dziewczyną. Co to w ogóle było? Ona powiedziała, że <laughs> co? To totalnie nie ma sensu.
To nieprawda, że zemsta najlepiej smakuje na zimno. To nieprawda, że zemsta najlepiej smakuje na zimno.
Dla Geralta to absolutnie nie jest pewnie żadna... Nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć. Aha, czyli miałem iść do tej krypty, super. Ja cię chwycę. Wiecie co? E, polecimy teraz jeszcze sobie do karczmy. A to dlatego, że jeszcze tam trzeba odwiedzić tamtą lokację. Myślę, że jak już ją odwiedzimy, to będziemy mogli y, zacząć y, cokolwiek innego robić. Y, wtedy faktycznie skupimy się typowo na zadaniach. Ej, kurde, miałem iść do piekarza, miałem kupić ten. Ja miałem chleb kupić. Dom piekarza, właśnie, idziemy do domu piekarza. Że, że mi się przypomniało a propos robienia zadań. Czy to jest dom piekarza?
Może powinienem się wyprowadzić?
Nie. To jest piekarz? Halo, gdzie tu mieszka piekarz? Lokacja. Dom Aliny, Kowala, Adama, Sołtysa, piekarza. Okej, okay, czyli piekarz mieszka nad wodą. No dobra. Witaj, piekarzu.
Czy zwabił cię do mnie zapach świeżo wypieczonego chleba?
Można tak powiedzieć.
Przejrzyj moje wypieki. Wszystkie z najprzedniejszej mąki z dodatkiem tajemnego składnika, który pewna nimfa z wdzięczności podarowała mojej rodzinie.
Mam sprawę.
W czym mogę pomóc?
Mam dwadzieścia orenów. Chciałbym pięć bochenków chleba.
Oj, oj, coś się szanownemu panu pomyliło. Chleb kosztuje pięć orenów za sztukę, czyli za pięć bochnów to będzie dwadzieścia pięć orenów, jak babcię kocham.
No dobra, kupmy te pięć chlebów. Pięć za sztukę, no to wydajmy te pięć koron więcej specjalnie dla Toruviel. Eee, raz się można poświęcić, prawda?
I wydać na kogoś, kogo nie znamy. Znaczy znamy w sumie, nie mamy chyba nowych rela... Chociaż kurde, nie wiem. Toruviel, jak pamiętam z książki, ona chciała w sumie zabić Geralta, bo ten chciał w sumie powstrzymać ich od robienia sieki tam w tej Dolinie Kwiatów, co oni tam byli. Chyba tak, jakoś tak było. E, dobra, w każdym razie jesteśmy w karczmie. Mamy dom guślarki, okej, zaraz tam pójdziemy. I mamy tablicę ogłoszeń. To jest pierwszy raz, jak faktycznie wezmę zlecenia. A to dlatego, że faktycznie chcę... E, faktycznie chcę zarobić. E, żeby dostać ka- kasiurę. Zlecenie na Alpy, okej. Trzy skóry bazyliszków, to już może być cięższe. Chitonowe pancerze, okej. Wywerny. Trzy zęby zjadarki, znaczy dziesięć. E, więc teraz wyrzućmy już te przedmioty. Może je przeczytaliśmy. E, I w ten sposób e, dalej możemy kontynuować <laughs> naszą przechadzkę po, po, wios po wiosce potężnej. E, wejdźmy sobie do karczmy, ponieważ tutaj też będzie trochę pewnie rzeczy do zrobienia. E, wezmę sobie, zapiszę gier gierkę tylko. Mamy hazardzistę, okej, z Jaskier, z karczmarka, ale gdzie się mordobiją? O, jest! Tutaj.
Ojej.
E, jest Julian, jest gość weselny. Jaskier, co, ty, co u ciebie?
Geralt?
O czym będzie nowa ballada?
Tworzę wielkie dzieło, utwór wierszowany opowiadający historię straszną, ciekawą, romantyczną.
Co to za historia?
Porywająca, prosto z życia, bo widzisz, zmieniłem zdanie. Uważam, że poeta nie musi koloryzować. Życie jest cudownie barwne, nie wymaga poprawek.
Będziesz pisał o wieśniakach harujących w polu? Znamy się nie od dziś, Jaskier. Kręcisz.
Zobaczysz wkrótce.
I jak ci się podoba na wsi?
Wspaniale! Wino, kobiety, śpiew, gra w kości po nocach.
W kości? Nie sądziłem, że gra jest popularna też na prowincji.
Wszyscy oszaleli na tym punkcie. Mówię ci coś niesamowitego.
Wątpię, czy znajdę kogoś grającego lepiej.
Możesz spróbować ze mną. Uwierz mi, jestem równie genialnym pokerzystą, co poetą.
Nie uwierzę, póki nie zobaczę.
Lepiej uwierz. Jak z tobą skończę, będziesz mógł się pocieszyć grając z elfami. Jeden z nich jest nawet niezły.
Bywaj.
Dobra, na razie nie mam zamiaru z nim grać w kości. Pogadałem się z Julianem.
Witaj, Wiedźminie. Słyszałem wiele dobrego o twojej profesji.
To prawdziwa rzadkość. Z reguły ludzie traktują mnie jak trędowatego.
Nie w moim domu. W dzieciństwie nasłuchałem się opowieści o Wiedźminie, który za srebrny grosz ocalił dziadka.
Musiało to być dawno temu. Jestem Geralt.
O tak, dawne dzieje. Julian, miło mi.
Co słychać?
Niedługo żenię się z córką sołtysa, Aliną. Właśnie szykujemy wesele.
Opowiedz historię swojego dziadka.
Dziadunio, niech Melitele czuwa nad jego duszą, miał kawałek ziemi. Skalista, zamarznięta dolina w północnym Kowirze i opuszczona kopalnia węgla, bez węgla. Dziadunio zawsze mówił, że ta dolina kryje w sobie skarb. Każdego roku wytrwale pracował w poszukiwaniu tego skarbu. Z początku wielu najmowało się do pomocy, ale w końcu stało się jasne, że dziadunio oszalał i żadnego skarbu tam nie ma. Kiedy miał czterdzieści siedem lat, reumatyzm i kolekcję bobołaczych skalpów nad kominkiem, w przypływie rozpaczy wyszedł na dwór i zaczął złorzeczyć niebiosom, przeklinać wszystkich znanych bogów najbardziej plugawymi słowy, jakie znał. A bogowie odpowiedzieli. Rozległ się potworny huk i w dolinę zeszła lawina. Gdy odzyskał przytomność, wygrzebał się ze śniegu i rozejrzał. Jego oczom ukazał się cudowny widok. Cała dolina skrzyła się dziwnym migotaniem, tak pięknym, że nieomal przeoczył zbliżającą się bestię. Dziadunio rzucił się do ucieczki. Po drodze schylił się tylko raz, żeby zabrać jeden z dziwnych, lśniących kamyków. Udało mu się uciec. Schodząc z gór spotkał Wiedźmina, który zgodził się usunąć potwora w zamian za srebrny grosz. Poszli z powrotem. Wiedźmin ubił bestię i pomimo ogromnego bogactwa zalegającego w dolinie nie zażądał niczego więcej. Tylko srebrnego grosza. Dziadunio nabrał doń zaufania. Wiedział, że prędzej czy później ktoś zechce mu odebrać skarb. Bo w dolinie był prawdziwy skarb, Geralt. Diamenty, których wydobycie zajęło lata. Założyli spółkę. Wiedźmin pilnował robotników, zabijał potwory i odstraszał bandytów. Dziadunio zarządzał interesem. W Kowirze jest legendą, a moja rodzina należy do zamożnych i szanowanych. Ot i cała historia.
Ja w sprawie ogłoszenia.
Skupuję skóry bazyliszków. Rozumiesz, w Wyzimie jest teraz moda na gadzie buty.
Zgłoszę się do ciebie, jak będę miał następne.
Pośpiesz się, żadna moda nie trwa wiecznie.
Dobra, chyba, chyba nic więcej tu już nie mamy do tego. Więc chodźmy po prostu się pobić z tym gościem. E, I tyle.
Słyszałem o tobie.
Co?
Ponoć pobiłeś Dundę i grubego Anselma.
I Hugona Beronte.
Anakin Skywalker.
Szukam godnego przeciwnika.
Dobrze trafiłeś. Jestem Zelest. Zelest Mecht.
Brzmi groźnie.
Chcesz się zmierzyć z prawdziwym mistrzem?
Ustalmy stawkę.
Pięćset orenów. Nieoberżniętych.
No kurde.
Wchodzę.
Mm. Pyk. Pyk, pyk. Mm, walka na pięści jest tu. Dostał kopa. Dobra, to była bardzo prosta walka. Walka na pięści jest tak trudna w tej grze, że... Myślę, że nikt nie jest w stanie tego ogarnąć, nie?
Od teraz jesteś mistrzem. Zanim odbierzesz nagrodę, wiedz, że jest jeszcze ktoś.
Kto?
Zwyciężając udowodniłeś, że jesteś gotów go spotkać. Idź na bagna, tam spotkasz bezimiennego. A teraz wybieraj nagrodę.
Hmm, dawaj kasę, kurwa.
Wezmę pieniądze.
Pięćset orenów jest twoje.
Łatwiutko. Jesteśmy coraz bliżej posiadania te, tego fajnego pancerza. Eee, w sumie coś jeszcze tu mamy do zrobienia oprócz trzystu zleceń. Hmm. Kręgi na wodzie. Muszę znaleźć Alwina. Gdzie co? Pierw zrobilibyśmy kręgi na wodzie, a to dlatego, że musimy zabić utopcę w nocy. Wiecie co? Tak zrobimy. E, to znaczy prześpimy się tutaj. E, pogadajmy z karczmarzem, prześpimy się do nocy.
Witam.
Sporo.
A czy...
Niech.
Mm.
Mam sprawę.
Słuch.
Właśnie co ja mam w przechowalni? Nic, okej, dobra.
Przeczyta. Przy...
To do...
Kurde. Mam
Mam sp...
Słuch.
sprawę.
Chcia...
Proszę uprz...
Tu jest drożej cholipka niż w, w zimie. Cholera, gościu ma drogo. Ja myślałem, że tutaj będzie taniej, bo wiecie, obrzeża miasta... Miasta, przepraszam, to jest do miasta trochę kawałeczek drogi.
No cóż, nic nie zrobimy. Eee, wyjdźmy, wyjdźmy stąd po prostu. Eee, no i cóż, podejdźmy pod to miejsce, gdzie się kąpie ta... Mm, najada, nie? Ona była. Eee, weźmy, zabijmy te potworki. Eee, po czym z... oddamy te zlecenia, więc pobiegnijmy szybko. Albo nawet szybkie cięcie. Okej, drodzy widzowie, to cięcie okazało się przydatne, bo byłem jeszcze raz w karczmie. A to dlatego, że e, okazało się, że one się pojawią dopiero po północy, a nie po zmroku. Ale jest Zefir, kurde, jest gnój. Dobra, walczymy z Zefirem. Utopce zawsze były na, na ogień podatne, nie wiem, czy tutaj też. Ale kroimy gościa. E, miejmy nadzieję, że mnie nie zabije. No okej, udało się bez problemu. E, został pokonany Zefir. Mamy naszyjnik oczywiście, prawda? Wszystko, wszystko, czego potrzebowaliśmy, to mamy. Aczkolwiek tam widziałem bardzo ciekawe zjawisko, które trzeba zniszczyć, czyli kilka zjadarek obok siebie, które se chodzą. E, I też skolopendromorfy, z którymi niekoniecznie chcę walczyć. Ale z nimi można zawalczyć, a to dlatego, że potrzebujemy ich języków. Okej, skolopendromorf. To, to już niestety... To już niestety tak e, łatwo nie będzie, jeżeli nas zaatakował skolopendromorf jednocześnie. E, po prostu gnój już jest mocny. Muszę kontrolować swoje życie, bo naprawdę skolopendromorfy nie są łatwymi przeciwnikami. <clears throat> Wa- walczymy i, i gnój nie żyje. I łatwo, pokroiliśmy trochę tego. Mamy już dwa zęby zjadarek. Mamy dwie chitynowe, dwa chitynowe pancerze. E, bardzo opłacalne to dla mnie było. E, jednak cóż, e, odcinek ma już dwadzieścia pięć minut, więc będę kończył. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. No i cóż, widzimy się jutro bez zbędnego przedłużania. Pa, cześć, cześć, Boże, pa, co za głupie pożegnanie. Cześć, po prostu cześć.